Hej, dzisiaj zapraszam Was na filmik, będzie to tak, co jest w mojej torebce. Strasznie dużo osób e, prosiło mnie o ten film. Ja, szczerze mówiąc, nie chciałam robić tego filmiku, bo on jest bardzo często parodiowany, ale w sumie pokażę Wam, co noszę w mojej wielkiej torbie, bo jest tam mnóstwo rzeczy różnych, nie wiem, dziwnych, może, może nie. Zobaczymy. E, więc zaczynając, jeśli chodzi o torbę, jest to torba z Primarka. Jest ona już u mnie dosyć długo, pokazywałam ją Wam chyba w moim pierwszym haulu na moim kanale. Jakiś włos mi się tu przyczepił. Jest ona tutaj z takimi ćwiekami, dosyć zniszczona, ale jest bardzo pakowna i ją bardzo lubię, więc pokażę Wam. Od początku będę wyciągać, co tutaj znajdę. Więc pierwsza rzecz, która mi się nawinęła, jest to sweterek. Często noszę jakieś sweterki w torbie. Ten akurat jest też z Primarka, na trzy czwarte rękaw z takimi złotymi guziczkami. Kolejną rzeczą, która, którą tu widzę, jest to portfel. Portfel jest z H and M, kupiony na jakiejś promocji, kosztował chyba z osiemnaście złotych czy coś takiego, w taką zeberkę. Bardzo pojemny, pakowny, więc dużo rzeczy się w nim mieści. Kolejną rzeczą są to okulary. Nie wiem, czemu jeszcze ich nie wyciągnęłam, ale lubię nosić moje okulary w pokrowcu. Tu mam szmateczkę, także, także coś takiego. Kolejna rzecz, poplątane słuchawki. Wiem, że można kupić coś takiego do zaplątywania słuchawek, ale u mnie by się to nie sprawdziło, bo zawsze one muszą latać luzem, także tak. Często jeszcze mam to w torbie ładowarkę, ale teraz akurat widzę, że jej nie mam. No i jeśli chodzi o ładowarkę i o słuchawki, to mam jeszcze telefon mojego iPhone'a. Pytacie często, co to jest za model. Jest to iPhone cztery S z takim case'em z Primarka. Już go nie rzucę na ziemię, bo jeszcze zaraz on upadnie i się rozbije. Dalej jest najmniejsza parasolka świata. Parasolka z Primarka, kupiona chyba z trzy lata temu albo z cztery. Taką panterkę szaloną. Zaraz wam pokażę, jak się rozkłada. Jest malutka, bardzo lekka i zawsze się ona sprawdza bardzo fajnie, więc w sumie nieważne, czy jest wiosna, czy lato, czy jesień, czy zima, zawsze noszę parasolkę. Dalej mam jakieś perfumy, akurat właśnie końcóweczka, więc muszę zamówić nowe. Są to Moschino I Love Love, moje ulubione. Także tak. Dalej jest jakaś spinka do włosów, nie wiem, co ona tu robi. Szczerze mówiąc, ja noszę takie spinki po domu i jak idę spać, to spinam włosy. Dalej mam tutaj jakieś tabletki na ból gardła. Jakiś paragon. Już nie wiem, co to jest. Chusteczki, więc każdy chyba je ma. Klucze do domu. Czapka. <laughs> Też nie wiem, co ona tu robi. Zaraz wam pokażę. Jest to czapka z tamtego roku z H and M-u z działu męskiego. Pokażę, jak w niej wygląda. Zakładam ją właśnie tak.
O. Coś takiego. W sumie już jest zimno trochę, więc może dlatego ta czapka tam leży. Dalej są gumy do żucia, zawsze mam je przy sobie, zawsze to są te zielone orbity, tu akurat dwadzieścia pięć sztuk. Dalej jest jakiś bilet z tramwaju czy z autobusu, nie wiem. E, dalej mam e, bibułki matujące z Catrice. Fajne opakowanie plastikowe, bo ja często nosiłam moje z Inglota i one były w papierku i trochę się gniotły w tej torbie, a tutaj mamy takie otwierane, więc spoko. Nie noszę pudru, więc bibułki są zawsze przy mnie, choć rzadko je używam, szczerze mówiąc. Tu widzę, jakaś kasa się przywala, dziesięć groszy. Co dalej? Kolejny bilet. O, i pokażę Wam mojego diamenta. E, już Wam mówię, o co chodzi. Jest to reklamówka, jest to reklamówka z Empika. Tak się otwiera. I jak idę na jakieś zakupy, to sobie mogę wrzucić tu rzeczy. Jest ona bardzo pojemna, więc spoko. I tutaj tak się później ją zwija i zamyka. Czy coś jeszcze jest w tej torbie? Widzę jakaś gumka do włosów, ale to jest normalne. Szukam jeszcze, o, żel antybakteryjny. Zawsze noszę y, w takim pokrowcu, co się przyczepia o tutaj, ale jak noszę tą torbę pod pachą, to mnie denerwuje, jak mi tutaj coś dynda, więc tak. I jest to y, żel antybakteryjny oczywiście z Bath and Body Works. To jest akurat mój ulubiony, czyli ten Fresh Picked Apples, czyli taki jabłuszkowy, bardzo fajny zapach, świeży, uwielbiam go. Jeszcze tu coś mi się przewala. Aha, dobra, tu już z dużej kieszeni wszystko wyciągnęłam, teraz z małych. E, moja pomadka ochronna ulubiona w tym momencie, Maybelline Baby Lips e, i to jest Sherry Me. Taka czerwona, mam ją teraz na ustach. E, jeśli macie ochotę, to na dole w opisie znajdziecie link do recenzji tych pomadek. Bardzo, bardzo je polecam. I co tu jeszcze znajdę? Jakaś wsuweczka do włosów. O, i mój ulubiony, niezastąpiony gadżet. To jest takie maleństwo, zobaczcie, to jest jak, jak mały palec, nawet mniejszy, kurczę. Strasznie malutkie. E, tutaj jest właśnie do obcinania paznokci, bo zawsze coś się zdarzy. I tu jest taki mały pilniczek, taki miniaturowy, więc on jest naprawdę super i bardzo polecam takie coś. Kupiłam to chyba w Pepco, nie, w Textil Market chyba za złotówkę czy za złoty pięćdziesiąt, więc w ogóle żadne pieniądze, ale naprawdę jest to niezbędnik w mojej torebce. I tak patrzę, jeszcze przerzucę to, czy tu coś jest. Coś wypadło. O, agrafka wypadła, słuchajcie. No, agrafka też zawsze jest. Więc słuchajcie, moja torba już jest pusta, jeśli nie wierzycie, mogę Wam ją pokazać. W środku nic nie ma. Więc to na tyle. Nie wiem, czy mam coś ciekawego w mojej torbie, czy nie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Napiszcie koniecznie na dole, co jest niezbędnikiem w Waszej torebce. Może nosicie coś dziwnego, czego nie nosi nikt inny, też napiszcie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku już jutro. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, bloga, Instagrama i Aska. Do zobaczenia. Pa, pa!